Na pewno będziemy świadkiem konsolidacji. Na pewno wiele firm upadnie, na pewno wiele osób straci pracę. Musimy być na to przygotowani. Musimy być przygotowani również na to, że większe firmy będą kupowały mniejsze, starając się uratować te miejsca pracy. Otrzymują genialne rozwiązanie, czyli działającą spółkę, która radziła sobie świetnie przed kryzysem. Pytanie, jak przedstawiciele danej firmy przygotowali się na tą sytuację. No wiadomo, że w firmie często się inwestuje, więc możliwe, że tych środków na bieżąco w niej nie ma. Są inwestowane, są zamrożone w różnego rodzaju podmiotach, w różnego rodzaju kontraktach. Ciężko jest mi ocenić, natomiast na pewno będziemy świadkiem wielu upadłości i wielu konsolidacji, wielu zwolnień oraz też wielu zmian pracodawcy, ponieważ pracownicy, którzy są wykwalifikowani, będą bardzo łakomym kąskiem dzisiaj na rynku pracy i pracodawca, który ma zasobność portfela, będzie mógł kupić wykwalifikowanego pracownika w dużo lepszych pieniądzach niż było to przed kryzysem. Które branże będą tracić? Tracić będą przede wszystkim firmy z branży tekstylnej, które opierały swoją dystrybucję o centra handlowe wielkopowierzchniowe. Będą tracić kliniki prywatne, które musiały obciąć przyjmowanie klientów bądź całkowicie zamknąć biznes. Będzie traciła gastronomia. Będzie traciło hotelarstwo oraz będzie traciła branża transportowa. To, jak długo firmy będą się podnosiły z kryzysu, zależy od tego, jak były na niego przygotowane. Myślę, że firmy przeżywające kryzys obfitości dzisiaj, czyli między innymi branża spożywcza, no oczywiście krócej się podnosiły z kryzysu, aczkolwiek on też występuje, ponieważ nagle zyskały dużo, dużo więcej klientów, których trzeba obsłużyć. W najtrudniejszych sektorach gospodarki, w branży turystycznej, hotelarskiej, gastronomicznej, podnoszenie się z kryzysu potrwa od roku do 2,5 roku, w zależności od tego, jak długo ten kryzys będzie jeszcze u nas istniał. To znaczy, jeżeli obostrzenia będą na nas nałożone do końca czerwca i tak długo firmy będą musiały pracować zdalnie bądź nie pracować, to będziemy się podnosili z tego kryzysu 2,5 roku.